Dzień dobry kochani. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak podłączyć dekoder 4K do internetu. Dekoder 4K łączy się bezprzewodowo z internetem, czyli nie trzeba ciągnąć żadnych kabli. I już pokazuję, jak to zrobić. Na pilocie dekodera naciskamy menu i szukamy sobie zakładki ustawienia. Ponownie naciskamy OK. Szukamy zakładki instalacja oraz wchodzimy w ustawienia sieci. Tutaj mamy do wyboru połączenie przewodowe, czyli podłączamy kabel, bądź połączenie bezprzewodowe, opcja Wi-Fi. Wybieramy sobie opcję Wi-Fi, konfiguracja standardowa. W tym momencie dekoder wyszukuje wszystkie dostępne sieci, które widzi. Wybieramy swoją sieć, naciskamy OK. Należy wpisać hasło. Ja wpisuję teraz swoje hasło internetowe. Potwierdzamy, najeżdżając na akceptuj i kontynuuj. Konfiguracja automatyczna. I czekamy kilkanaście sekund, aż dekoder połączy nam się z internetem. Naprawdę warto to zrobić, ponieważ możemy wtedy bezpłatnie korzystać z telewizji na życzenie. Telewizja na życzenie w Canal Plus nazywa się NC Plus Go i jest dostępna w każdym pakiecie. Zasada jest prosta. Jeżeli mamy jakiś kanał, możemy go oglądać. Jeżeli mamy Canal Plus, możemy sobie oglądać Canal Plus. Mamy HBO, możemy korzystać z aplikacji HBO. Teraz czekamy, aż dekoder nam się połączy do internetu. Dekoder nasz połączył się poprawnie z internetem. Naciskamy OK. I co nam to daje? Wystarczy nacisnąć niebieski guzik na pilocie naszego dekodera 4K i wchodzimy sobie w aplikację NC Plus Go. Mamy tutaj zakładki z podziałem na film, sport, styl życia, dzieci, dokument 18+.
Wystarczy sobie wejść na przykład w zakładkę film. Znowu mamy podział na filmy i tak jak mówiłam, jeżeli mamy na przykład Canal Plus, możemy korzystać z zakładki Canal Plus. Jeżeli mamy HBO, możemy sobie wejść w zakładkę HBO. Na chwilę obecną na HBO mamy 11 976 pozycji z podziałem na filmy, seriale, dokumenty. Naprawdę bardzo serdecznie polecam łączyć dekoder do internetu. Na chwilę obecną dekoder 4K możemy otrzymać za darmo do pakietu Super Premium. I właśnie w pakiecie Super Premium mamy kanały HBO, mamy kanały Canal Plus, jak również kanały Eleven, Polsat Premium Sport. Więc tak naprawdę cała ta aplikacja, cała ta nasza aplikacja NC Plus GO TV jest za darmo do oglądania. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do naszego salonu w Agorze Bytom. Pozdrawiam.